Zrobimy sobie trochę lepszy tost, ok? Najpierw wymieszaj jakiś dip, tak mniej więcej według własnego gustu. Niektórym wystarczy nawet zwykły ketchup. Weź dwie kromki chleba tostowego i na jedną połóż goudę. Ja startłam, ale pokrojone też będą działać oczywiście. Na to cienko pokrojoną wędzoną szynkę od kości, a na wierzch znowu ser. Bezpośrednio przy tym toście albo chlebie to już bez znaczenia, zawsze musi być ser. Jeśli go tam nie dasz, to ta szynka naprawdę ci się nie rozpuści. Na patelnię łyżeczkę masła i połóż tam tego przystojniaka. Trochę nim poruszaj, żeby masło rozprowadzić wszędzie i zostaw to na jakieś 1/3 mocy na 3 do 4 minut. Odłóż go na bok, dodaj drugą łyżeczkę masła i połóż tego przystojniaka na to masło z drugiej strony, a potem znowu przetrzyj nim całe dno patelni. I znowu zostaw go na 2-3 minutki, żeby się ściął. Potem obrócisz go jeszcze dwa razy z każdej strony, mniej więcej co minutę. W komentarzach ludzie będą ci twierdzić, że zrobią to samo w opiekaczu do kanapek. No cóż, ja ci mówię, że to się nigdy nie wydarzy. Takiego chrupiącego i pachnącego masłem tosta z pięknie roztopionym serem w tej maszynie po prostu nigdy nie zrobisz. No to cześć.